Trzeci Synod Diecezji Sandomierskiej. Instytuty Życia Konsekrowanego, Stowarzyszenia Życia Apostolskiego i indywidualne formy życia konsekrowanego. Powołanie zakonne jest szczególnym darem Bożym dla osoby ludzkiej i dla Kościoła. Wzywa ono do całkowitego poświęcenia i oddania się Chrystusowi w oblubieńczej miłości i do pełnego zjednoczenia z Nim. Dlatego w im doskonalszy sposób osoby zakonne łączą się przez swoją konsekrację i gorliwe praktykowanie rad ewangelicznych z Chrystusem, tym bardziej owocne staje się życie Kościoła, a ich apostolat wydaje tym obfitsze plony. Zadania osób konsekrowanych. Osoby konsekrowane powinny troszczyć się gorliwie o to, aby Kościół za ich pośrednictwem coraz lepiej ukazywał tak wierzącym, jak i niewierzącym Chrystusa. Osoby konsekrowane obowiązki swojego stanu mają wykonywać przez modlitwę, uczynki pokutne i przykład własnego życia oraz przez apostolstwo zewnętrzne. Konsekrowani w swoim życiu i posługiwaniu winni być przepojeni duchem własnego instytutu i dotrzymywać wierności regule oraz zachować uległość wobec własnych przełożonych i biskupa, który powinien popierać wykonanie tego zobowiązania. Instytuty nastawione tylko na kontemplację mają w Kościele niezastąpione miejsce i przez modlitwę oraz pokutę przyczyniają się do wzrostu mistycznego ciała Chrystusowego. Członkowie instytutów świeckich, pustelnicy, dziewice konsekrowane i wdowy, żyjąc w świecie, dążą do doskonałej miłości, a także przyczyniają się do uświęcenia świata. Starają się oni na podobieństwo ewangelicznego zaczynu przepoić rzeczywistość ziemską duchem ewangelicznym. Dziewice, pustelnicy i wdowy konsekrowane poprzez biskupa powinni łączyć się szczególną więzią z Kościołem lokalnym, któremu służą z poświęceniem, chociaż pozostają w świecie. Osoby te składają Bogu wieczysty ślub czystości, przeżywanej jako znak Królestwa Bożego przez swoją modlitwę i służbę, są bogactwem dla wspólnoty parafialnej, w której żyją. Ich obecność oraz rola powinny być z wdzięcznością dostrzegane. Instytuty i stowarzyszenia życia apostolskiego oraz poszczególne osoby życia konsekrowanego podejmują w diecezji różnorodne formy aktywności apostolskiej zgodnie z własnym charyzmatem. Zaangażowanie osób konsekrowanych w diecezji. Zaleca się, aby wszystkie wspólnoty oraz osoby konsekrowane obecne na terenie diecezji przez swoją modlitwę, pokutę, przykład własnego życia oraz apostolstwo prowadzone zgodnie z duchem i wolą założycieli przyczyniały się do pogłębienia życia religijnego w diecezji. Zaleca się, aby każda wspólnota w miarę swoich możliwości przez modlitwę i ofiarę włączała się w dzieła misyjne diecezji i wspierała misjonarzy.
W diecezji należy nadal podtrzymywać i ożywiać harmonijną i zgodną współpracę duszpasterską duchowieństwa diecezjalnego i instytutów zakonnych. Zachęca się kapłanów diecezjalnych i przedstawicieli zgromadzeń zakonnych męskich do wzajemnego odwiedzania się z różnych okazji i do braterskiej pomocy. Do wzajemnej i życzliwej współpracy należy wychowywać alumnów w seminarium diecezjalnym oraz w seminariach i nowicjatach zakonnych. Kapłani zakonni zaangażowani w pracę duszpasterską mają obowiązek uczestniczyć w zebraniach duchowieństwa, na których są omawiane problemy duszpasterskie. Oprócz tego zaleca się, by przełożeni i przełożone wszystkich instytutów zakonnych działających na terenie diecezji przynajmniej raz w roku zebrali się pod przewodnictwem biskupa lub jego delegata, aby omówić bieżące sprawy życia konsekrowanego w diecezji. Wszystkie instytuty zakonne, nawet te na prawie papieskim, podlegają władzy biskupa w sprawach, które dotyczą duszpasterstwa, publicznego wykonywania kultu Bożego oraz innych dzieł apostolskich. Zakonnicy podlegają przepisom statutów diecezjalnych w tych sprawach, które odnoszą się do zewnętrznej karności życia kapłańskiego. Przekazanie parafii instytutowi zakonnemu na stałe lub czasowo dokonuje się w formie pisemnej umowy zawartej między biskupem diecezjalnym a wyższym przełożonym zakonnym. W zawartej umowie należy dokładnie określić prawa i obowiązki kapłanów, którzy będą w parafii spełniać obowiązki proboszcza lub wikariusza. Kapłani zakonni przeznaczeni do domów znajdujących się na terenie diecezji na prośbę swojego wyższego przełożonego otrzymują od ordynariusza miejsca upoważnienie do spowiadania wszystkich wiernych. Zakonnik oraz każda inna osoba konsekrowana pracująca w duszpasterstwie parafialnym może być zwolniona z urzędu przez biskupa po zawiadomieniu wyższego przełożonego, jak też przez wyższego przełożonego po zawiadomieniu biskupa. Proboszczowie parafii, na terenie których znajduje się wspólnota życia konsekrowanego, powinni zapraszać jej członków do udziału w zebraniach duszpasterskich, aby wspólnie omawiać bieżące sprawy i problemy. Rektorzy kościołów zakonnych na prośbę proboszcza powinni w swoich kościołach podawać do wiadomości wiernych ważniejsze ogłoszenia parafialne, a także diecezjalne. Jeśli w parafii pełni posługę apostolską żeńska wspólnota konsekrowana, synod zachęca, aby przełożona wspólnoty należała do rady parafialnej i była zapraszana na parafialne spotkania duszpasterskie. Synod zachęca instytuty życia konsekrowanego oraz kapłanów diecezjalnych, aby nie tylko interesowali się i gorliwie opiekowali osobami konsekrowanymi, trzecimi zakonami i innymi stowarzyszeniami religijnymi obecnymi na terenie parafii, ale także starali się zaangażować ich członków w życie modlitewne i duszpasterskie parafii.
Proboszcz angażujący zgromadzenie zakonne do jakiejkolwiek posługi w parafii powinien z kompetentną władzą zakonną zawrzeć na piśmie odpowiednie porozumienie, w którym będą wyraźnie określone kwestie zamieszkania, wynagrodzenia i ubezpieczenia. W parafii można zatrudniać także siostry, które należą do domu zakonnego znajdującego się na terenie innej parafii. Synod zaleca, aby siostry pracujące, a nawet tylko mieszkające na terenie parafii, jak najgorliwiej wspomagały kapłanów w pracy duszpasterskiej, a wśród młodzieży pielęgnowały powołanie do kapłaństwa i życia konsekrowanego. Siostry zakonne pełniące w parafiach obowiązki katechetek, organistek, zakrystianek, opiekunek charytatywnych i pielęgniarek, niezależnie od różnych spotkań formacyjnych we własnym instytucie, powinny uczestniczyć w zebraniach organizowanych przez diecezję, aby skuteczniej i owocniej pełniły swoją posługę w życiu parafialnym. To samo zaleca się wszystkim osobom konsekrowanym pełniącym posługę w diecezji. Synod zachęca siostry i wszystkie osoby konsekrowane do okazania szczególnej pomocy w prowadzonej akcji ratowania życia dzieci nienarodzonych oraz w organizowaniu różnych form opieki i religijnego wychowania dzieci i młodzieży. Jeżeli konstytucje zgromadzenia na to pozwalają, zachęca się, aby siostry zakonne składały profesję wieczystą lub świętowały jubileusze życia zakonnego w parafii pochodzenia lub pełnienia swojej posługi. Na te podniosłe uroczystości dobrze będzie zaprosić wszystkie osoby konsekrowane pochodzące z danej parafii oraz parafian. Synod zachęca do troski o to, aby wszystkie domy zakonne były ośrodkami modlitwy i rozwijającego się życia religijnego. Zachęca się wszystkie osoby i instytuty życia konsekrowanego do uważnego wczuwania się w aktualne potrzeby Kościoła Sandomierskiego i zabiegania przez świadectwo ewangelicznego życia oraz posługę apostolską zgodną z własnym charyzmatem o nieustanny wzrost chwały Bożej i pożytek wiernych diecezji.